Solbe geprollt.
פון מײַן עלטער־באָבעשי
נאָר דאָס דריטע מיידעלע
Ich האָב אַ
ציטערנעדעלע די צווייטע.
האָט שטיל
שטערנדל
siedemdziesiąt pięć historii.
פון מײַן
פֿאַר אים.
שטיל דאָס שויבל
עלטער־באָבעשי.
Podcast Żydowskiego Instytutu Historycznego imienia Emanuela Ringelbluma.
טײַערסטע אַנטיקעלע פֿאַרמאָג איך איינע נאָר.
איך האָב אַ ציטערנאָדעלע.
Zabytek to jest słowo, które towarzyszy chyba każdemu, kto na przykład z Alei Solidarności skręca w prawo w niewielką ulicę Tłomackie, bo to właśnie przy ulicy Tłomackie trzy przez pięć znajduje się budynek Żydowskiego Instytutu Historycznego. Samym budynkiem myślę, że zajmiemy się przy okazji innego spotkania, na które już teraz bardzo serdecznie Was zapraszam. Natomiast warto, żebyśmy zatrzymali się przy zabytkach. Żeby to zrobić, najlepiej jest uchylić drzwi do ŻIH-u, wejść po schodach, minąć hol, w którym również zapisana jest ogromna historia. Prawdopodobnie jest to jedyne takie miejsce w Warszawie, a później udać się krętymi schodami na samą, samą górę, prawie na samą górę, bo to właśnie tam znajduje się pracownia konserwacji Żydowskiego Instytutu Historycznego. A co się tam dzieje? O tym już nie ja będę opowiadała, bo tę rolę zgodziła się przyjąć Violetta Bachur, główny konserwator w Żydowskim Instytucie Historycznym. Bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się przyjąć zaproszenie.
Dziękuję za zaproszenie.
Zacznę od tego, co Ty sama kiedyś powiedziałaś o swojej pracy. Tak określiłaś to, czym się zajmujesz, mianowicie, że jesteś na straży skarbów. Myślę, że to jest bliskie temu, jak wielu z nas wyobraża sobie pracę konserwatora i zabytki, ale że Ty sama tak myślisz, to jest bardzo ciekawe. Dlaczego?
Przede wszystkim związane jest to z tym, że wybierając taki zawód jak konserwacja dzieł sztuki, przywiązujemy już dużą wagę do tego, że wszystkie obiekty, z którymi będziemy potem pracować, są wyjątkowo ważne, cenne, unikatowe i są czymś w rodzaju skarbu. Oczywiście skarb jest to taki, można to nazwać, że jest to taka umowna nazwa na coś cennego, na coś wyjątkowego, jednorazowego, czego nie możemy spotkać w wielu miejscach, tylko na przykład w jednym miejscu jest jedyny egzemplarz na przykład jakiejś, jakiejś rzeczy, dokumentu, obrazu, czy na przykład jakiegoś, powiedzmy u nas, judaików. Taką jednorazową i wyjątkową rzeczą w naszym instytucie jest zespół Archiwum Ringelbluma, który, jak Państwo wiecie, jest wpisany na listę UNESCO i rzeczywiście jest zespołem, który występuje wyłącznie u nas, w naszych murach i tutaj też Państwo możecie ten zespół zobaczyć na stałej wystawie.
Archiwum Ringelbluma to jest oczywiście temat na kolejną, a właściwie na całą rozmowę. Niewątpliwie rzeczywiście jest to taki najcenniejszy, najważniejszy obiekt, zespół, który mamy pod swoimi skrzydłami. Ale jakimi obiektami zajmujesz się na co dzień? Bo kiedyś z Tobą rozmawiałam i mówiłaś, że obiekty znajdujące się w archiwum Ringelbluma trafiają do Ciebie co jakiś czas, co jakiś czas ponownie przy nich pracujesz. A na co dzień?
Na co dzień zajmuję się rzeczami, które znajdują się we wszystkich działach naszego instytutu. Te obiekty pochodzą na przykład z biblioteki, pochodzą z archiwum, z działu sztuki.
W moim przypadku akurat jest tak, że głównie zajmuję się obiektami, które są na podłożu papierowym, ponieważ taką mam specjalizację, zajmuję się konserwacją papieru i skóry zabytkowej i przeważnie zajmuję się takimi rzeczami. Natomiast czasami zdarza się, ze względu na to, że mamy takie, powiedziałabym, ograniczenia personalne w pracowni, że musimy zająć się też innymi rzeczami, na przykład obrazem olejnym, ramami. I te prace wykonujemy na przykład często przygotowując wystawy, które raz do, na trzy, raz na pół roku przygotowujemy w instytucie.
Za każdym razem, kiedy gdzieś słyszę rozmowę z konserwatorem zabytków, pojawia się takie, chyba mogę powiedzieć, sakramentalne pytanie o rozróżnienie między konserwacją, restauracją i renowacją. Czy to są też takie działania, które tutaj w ŻIH-u wykonujesz?
Tak, muszę powiedzieć, że z wiekiem coraz bardziej rozumiem, ponieważ jakby na studiach przygotowano nas na wykonywanie każdej z tych czynności, którą wymieniłaś, czyli każdy etap pracy przy danym obiekcie. Natomiast z czasem, i wydaje mi się, że to jest najlepsza forma jednak zabiegów konserwatorskich, to jest konserwacja. To jest sposób traktowania obiektu i działania przy obiekcie w taki sposób, żeby nie zmienić jego wyglądu. Że te wszystkie zabiegi, które wykonujemy wokół obiektu, służą wyłącznie po to, żeby zostały zatrzymane procesy degradacji, ale nie zmieniamy wyglądu. Czyli na przykład nie dodajemy, nie uzupełniamy ubytków, nie dodajemy jakichś dodatkowych elementów, które ma na celu na przykład polepszenie, powiedzmy, takiego estetycznego odbioru obiektu. Tym się już zajmuje restauracja. Wtedy rzeczywiście już wprowadzamy dodatkowe elementy. Renowacja, no to już bardziej mówimy o takich obiektach typu budynki, rzeczy, które są już poza pracowniami tak naprawdę. To są już takie poważniejsze rzeczy i one głównie polegają na tym, że powstają obiekty już jakby na podobieństwo starych rzeczy. Natomiast w moim przypadku najbliższą mi sercu jest jednak ten proces konserwacji, który ma na celu zachowanie tego, co, co trafiło do mnie do pracowni i nie zmienianie wyglądu obiektu, ponieważ wydaje mi się, że również odbiorcy oglądający później obiekt wolą zobaczyć taki obiekt nie zrobiony jakby na nowo, tylko taki obiekt, który przeszedł jakieś koleje losu, który ma jakąś historię.
Też mi się tak wydaje, że jeżeli jakiś obiekt wydaje się zniszczony, możemy zobaczyć tylko fragment kartki, gdzieś jest naderwana, urwana, no to znaczy, że z jakiegoś powodu to się stało i wydaje mi się, że bardzo ciekawe jest to, żeby dowiedzieć się dlaczego i to jest historia tego obiektu.
Tak uważam, że takie podejście jest najlepsze i najciekawsze.
Mnie od razu przyszły do głowy oczywiście obiekty należące do archiwum Ringelbluma, te, które możemy oglądać na wystawie stałej, czego nie mogliśmy wykrzyczeć światu, bo tam właśnie oglądamy dokumenty, które zdarza się, że są takie fragmentaryczne, bo na przykład ten czas przechowywania sprawił, że część kartki się zdegradowała, nie wiem, została zalana, nie przetrwała i to też we mnie budzi taką myśl, w jakich warunkach to się działo, jak to było zapisywane, albo nawet to chyba było zapisywane na strzępach papieru.
Tutaj nie byłabym taka pewna, że rzeczywiście to były jakieś fragmentaryczne, tak, bo to były, często były gotowe zeszyty, gdzie były wpisywane jakieś relacje, czy jakieś na przykład druki ulotne. Natomiast to, co widzimy teraz, no to jest efekt konserwacji też. Natomiast to, co zostało znalezione po wojnie w skrzynkach i w bańkach, to faktycznie jakby stan zachowania, który był po odnalezieniu tych obiektów, był różny i niektóre rzeczywiście były zalane, zagrzybione i one zachowały się fragmentarycznie. Natomiast są takie obiekty, które zachowały się doskonale. Na przykład akwarele Geli Zekstein. Jest to niebywałe, ale te rzeczy, tej pracy zachowały się w doskonałym stanie zachowania. Mamy je do dzisiaj. Oczywiście poddane zostały konserwacji, niemniej jednak zachowały się bardzo dobrze.
Rozmawiamy o archiwum Ringelbluma, ale chciałabym Cię zapytać o inne przykłady dokumentów, które w ten sposób poddawałaś konserwacji, które zabezpieczałaś, żeby one dalej nie niszczały, bo wydaje mi się, że nie zawsze jest to oczywiste, jak wielkie zasoby znajdują się w Żydowskim Instytucie Historycznym, również te, które nie dotyczą samego archiwum.
Często jest tak, że trafiające obiekty do pracowni konserwatorskiej poddawane są takiej globalnej konserwacji, to znaczy, że no robimy, oczyszczamy, robimy wszystkie takie prace związane z poprawieniem kondycji papieru oraz z właściwym zabezpieczeniem, opakowaniem. Natomiast bardzo często jest tak, ze względu na brak czasu, że przeważnie zajmujemy się właściwym zabezpieczeniem obiektu, bo tak naprawdę to ma największe znaczenie. Oczywiście, jeżeli trafiają rzeczy w bardzo złym stanie, no to wiadomo, konserwacja musi być przeprowadzona. Natomiast jeżeli są to tylko, powiedzmy, obiekty, które są lekko zabrudzone, mają jakieś naderwania czy zagniecenia, to wtedy one mogą być na przykład przełożone odpowiednimi bezkwasowymi materiałami i włożone też w odpowiednie teczki bezkwasowe lub pudła. I w ten sposób jakby zabezpieczamy nasz zasób od lat i jakby kontynuujemy to dzieło. Skupiamy się na, na, na tym, bo to jest najważniejsze. A później, jeżeli na przykład znajdujemy czas na wykonanie jakichś konkretnych zadań, to wracamy na przykład do tego już dobrze opakowanego obiektu i, i przeznaczamy mu czas na, na konserwację.
Czyli to nie jest tak, że krok po kroku zasoby ŻIH-u trafiają do ciebie i odhaczasz sobie na liście, co zostało już zabezpieczone, tylko do tych obiektów, które raz zabezpieczyłaś, później też się wraca.
Absolutnie tak. Zresztą y, trzeba pamiętać, że konserwacja nie jest takim zabiegiem, który powoduje, że obiekt jest zabezpieczony y, na zawsze.
Bo jeżeli mamy na przykład obiekt wykonany na papierze złej jakości, tak zwanym kwaśnym, czy jest to papier bardzo złej jakości, który się kruszy, który jest bardzo delikatny, to trzeba pamiętać, że nawet przy zabezpieczaniu, przy zakonserwowaniu takiej rzeczy, po latach można by zobaczyć, że on dalej degraduje. Konieczne jest robienie stałych przeglądów i jakby obcowanie z obiektami i zwracanie uwagi, co się z nimi dzieje. One, one właściwie, można powiedzieć, w pewnym sensie żyją swoim życiem i trzeba też po prostu patrzeć, co się z nimi dzieje.
Inna sytuacja, o której kiedyś mi opowiadałaś, w której poświęcasz dodatkową uwagę obiektom ze zbiorów Żydowskiego Instytutu Historycznego, to kiedy one z ŻIH-u, powiem tak, wychodzą, wyjeżdżają, bo są wypożyczane instytucjom, które na przykład wykorzystają je, tworząc swoje wystawy. One wymagają wtedy dodatkowego zabezpieczenia, no i chyba też takiej dokładnej inwentaryzacji, żebyśmy wiedzieli, co jest, a czego nie ma.
No tak, w zasadzie zaczyna się od tego, że koledzy z działu sztuki przychodzą do mnie z prośbą o wydanie opinii, czy dany obiekt, o który prosi instytucja, możemy rzeczywiście wypożyczyć. Ja na podstawie oglądu i stanu zachowania stwierdzam, że te obiekty na przykład można wypożyczyć lub mam na tyle dużo czasu, że mogę je poddać konserwacji i w ten sposób ten obiekt będzie w lepszej kondycji na wystawie. Przeważnie te zgody są, czasami się, czasami no z różnych powodów jakby te zgody nie, nie, nie są udzielane, ale przeważnie tak. Więc jeżeli już decydujemy się na wypożyczenie, to faktycznie zaczynamy od tego, żeby ten obiekt przygotować, żeby go oczyścić, żeby go na przykład oprawić. Często jest tak, że, że grafiki czy jakieś inne rzeczy na papierze oprawiamy tutaj na miejscu, żebyśmy już nie musieli posiłkować się, powiedzmy, inną instytucją w tej dziedzinie. Zresztą chcemy mieć jakby nadzór też nad swoimi obiektami. Pożyczamy im już w takiej oprawionej wersji do powieszenia na ścianę. Przed wyjazdem oczywiście odpowiednio opakowuję te obiekty, no ale trzeba pamiętać, że zawsze wypożyczając, wypożyczając zabytki do innych instytucji, no korzystamy z firm profesjonalnych, także jak już przyjeżdżają właśnie Państwo do nas, no to wtedy już to jest tak całkowicie. Natomiast ten pierwszy etap przygotowuję ja. Oczywiście do tego dołączany jest opis stanu zachowania, fotografie, jak wyglądają obiekty, które zostały wypożyczone i tak dalej, i tak dalej. Także mamy taką dokumentację, jakie obiekty oddajemy i jakie chcemy mieć z powrotem.
Wiesz, to jest bardzo ciekawe, bo na wielu wystawach, które można oglądać w różnych muzeach w całym kraju, nie tylko pojawiają się takie małe karteczki, że obiekt pochodzi ze zbiorów i tutaj pada nazwa muzeum. Ale y, faktycznie rzadko myślimy o tym, y, jak to się stało, że ten na przykład obraz pojawił się na tej ścianie. I dlatego chciałabym Cię prosić o rozwinięcie tego, co powiedziałaś na samym początku, mianowicie, że to od Ciebie zależy, czy obiekt będzie mógł być wypożyczony, czy nie. W przypadku jakich obiektów powiedziałabyś, że transport, przenoszenie, pakowanie, zawieszanie ponowne nie będzie im służyło i nie powinno to się dziać?
To się dzieje bardzo rzadko. To dotyczy na przykład obiektów, które są w bardzo złym stanie zachowania, które w przeciągu na przykład danego okresu, który mamy od prośby do wypożyczenia, nie uda nam się na przykład zrealizować takiej konserwacji. Na przykład obraz olejny. I wtedy musimy odmówić. Lub są obiekty, które na przykład mamy w planie wystawić na swojej wystawie. Tak jak powiedziałam, bardzo rzadko zdarzają się odmowy i one są przeważnie, powiedziałam, dość poważnie uzasadnione. Są to właśnie albo te obiekty są nam potrzebne w danej chwili, albo na przykład już są wcześniej zarezerwowane przez inną instytucję, albo posiadają tak zły stan zachowania, że nie jesteśmy w stanie przeprowadzić właściwej konserwacji do momentu wypożyczenia go.
Rozmawiamy o takich mocno technicznych aspektach twojej pracy, również dlatego, że dla osób z zewnątrz one są czymś zupełnie nowym. Ale jestem też ciekawa tego, jak podchodzisz tak trochę bardziej emocjonalnie do swojej pracy, bo zdarza mi się, że kiedy idę na wystawę, oglądam obiekty, dzieła sztuki, to mam takie poczucie, że przede mną jest jakiś niesamowity świadek historii, że to ma kilkaset lat. A jak jest w twoim przypadku, kiedy ty właściwie każdego dnia masz do czynienia z jakimś niezwykłym obiektem, z dziełem sztuki, z zabytkiem, to nadal budzi taki zachwyt, podziw, sama nie wiem, jak to nazwać.
Zachwyt może już nie, natomiast ogromna satysfakcja z pracy z obiektami. Zachwyt pojawiał się jeszcze w okresie marzenia o takich studiach, o stu- w okresie studiowania, kiedy to były pierwsze takie kontakty z prawdziwymi dziełami sztuki. To wtedy rzeczywiście to tak działało bardzo emocjonalnie i, i, i faktycznie każdą rzecz się przeżywało jakoś szczególnie. Natomiast po pewnym czasie pracy już z obiektami, no nabywa się pewnej wprawy, rutyny. Oczywiście można powiedzieć, że to jest taki zły aspekt jakby tej pracy, ale z drugiej strony mamy też większą śmiałość i swobodę po prostu przy pracy z takim obiektem. Także no, satysfakcja jest zawsze. I można powiedzieć, że bardzo się cieszę, że wybrałam taki zawód.
To jest chyba najpiękniejsze, co można powiedzieć o tym, co się robi. To jest chyba bardzo takie niewygodne pytanie, bo trudno jest wybrać swoją ulubioną rzecz, zwłaszcza jeżeli ma się tak duże doświadczenie w pracy. Czy masz jakiś taki obiekt w całej swojej karierze, który szczególnie zapamiętałaś z różnych powodów, który na przykład dał ci szczególną satysfakcję? To jest to, o czym przed chwilą mówiłaś, bo satysfakcja to jest chyba najlepsze słowo, którego można używać, mówiąc nie tylko o pracy.
Jeśli chodzi o satysfakcję, trudno mi powiedzieć, bo tego było tak dużo i I to się gdzieś zlewa. Natomiast no, taką rzeczą wyjątkową, przy której jakby miałam okazję i też szczęście pracować, to rzeczywiście była konserwacja archiwum Ringelbluma. No bo jakby nie każdy konserwator ma możliwość obcowania jednak z obiektami, które są, powiedziałabym, z najwyższej półki, jeśli chodzi o wartość taką zabytkową czy historyczną. Więc pod tym względem to było no, takie ogromne przeżycie, zwłaszcza że konserwacja Ringelbluma no, spotkała mnie zaraz po podjęciu pracy tutaj w instytucie w dwa tysiące czwartym roku i faktycznie wtedy to było dla mnie ogromne przeżycie.
To jest wielkie przeżycie dla ludzi, którzy oglądają wystawę, którzy czytają relacje świadków, testamenty, oglądają dokumenty, więc praca z tym no, tak na żywo musiała być rzeczywiście ogromnym doświadczeniem. Trochę podsumowując naszą rozmowę, tak sobie pomyślałam, że rzeczywiście jesteś tym strażnikiem skarbów, dlatego że właściwie żaden dokument, żaden zabytkowy dokument nie może być w ŻIH-u wykorzystany bez twojej wiedzy. Na przykład czy przy tworzeniu wystaw, czy wypożyczaniu, czy w jakiejkolwiek innej pracy.
W zasadzie tak, ale taką ma funkcję konserwator, a szczególnie główny konserwator, który musi mieć pieczę i jakby wgląd w każdą rzecz, która jest przeznaczona do wystawy, która jest przeznaczona do jakichś innych celów, czy na przykład wyjazdów. Rzeczywiście od konserwatora zależy pierwsza decyzja, co robimy z obiektem, jakie podejmujemy kroki wobec nich. Oczywiście są dodatkowe jakby inne też aspekty, które wchodzą jakby w skład decyzji takiej całościowej. Natomiast faktem jest, że pod względem konserwatorskim stanu zachowania ja tutaj odgrywam rolę taką no, kluczową.
Czy jeżeli chodzi o pracę zawodową związaną z tymi judaikami, które w Żydowskim Instytucie Historycznym są przechowywane, masz jakieś zawodowe marzenie, coś, co jeszcze chciałabyś zrobić?
Chciałabym dużo rzeczy zrobić, ale szczerze mówiąc nie mam sprecyzowanej wizji czegoś takiego. Liczę na zaskoczenie, na jakąś spontaniczną sytuację. Oby.
Chyba nikt nie ma wątpliwości, że tematu konserwacji zabytków nie da się wyczerpać, zwłaszcza w trakcie jednego podcastu, dlatego mam taką propozycję, żebyśmy w tym miejscu zakończyły naszą rozmowę. Waszym i moim gościem była dzisiaj Violetta Bachur, główny konserwator zabytków w Żydowskim Instytucie Historycznym imienia Emanuela Ringelbluma w Warszawie. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, było mi bardzo miło.
No i zapraszamy do ŻIH-u, gdzie można nie tylko spotkać Ciebie, ale można też zobaczyć zabytki, judaika, dokumenty, które tej konserwacji są poddawane.
דאָס דריטע מיידעלע האָט שטיל
siedemdziesiąt pięć historii.
שטיל דאָס שויבל
Podcast Żydowskiego Instytutu Historycznego imienia Emanuela Ringelbluma.
טײַערסטע אַנטיקן פֿאַרמאָגט איך אײַערע נאָר.